Ja myślę, że trzeba rozpocząć od takiej informacji, bo to mecz z Anglikami e, to była taka historia, w której nie wiadomo było, w jakim składzie w ogóle wystąpimy. Tam była sytuacja tego rodzaju, że jeszcze nie wiadomo było, czy zostanie powołany do zespołu Banaś, czy, nie, czy będziemy grali w takim czy innym ustawieniu. Natomiast sam moment, to odebranie piłki Bobby Moore'owi i później ten, ten sprint w kierunku bramki i zakończenie akcji celnym strzałem, co dało nam, co dało nam rzeczywiście duży oddech, bo to przecież było bardzo ważne, żebyśmy strzelili tą drugą bramkę. Dało nam taką swobodę w końcówce gry, prawda? No i ten, przy tej swobodzie gry stała się rzecz, której nikt z nas nie mógł przewidzieć, a na pewno ja, że dojdzie do tego nieszczęśliwego wypadku. Ale to była niezłośliwa jakaś rzecz. Ja cały czas podkreślam, bo potem posypały się na McFarlanda różnego rodzaju opinie, z którym notabene po tym wypadku spotkałem się w Anglii, bo ja byłem w Manchesterze, ja z nim rozmawiałem, siedzieliśmy razem przy stole i wspominaliśmy tą historię, więc ja mogę powiedzieć, bo sam byłem powodem tego, co się stało, że McFarland spóźnił się ze wślizgiem, tak zwanym ślizgiem. On się spóźnił, ja mu piłkę odebrałem wcześniej i on mnie trafił w piętę i przy następnym ruchu, który był do wykonania, ja po prostu nie stanąłem na prosto, tylko na skrzywionym, skrzywionym, skrzywionej stepie i kolano nie wytrzymało i doszło do kontuzji. Nikt nie zdawał sobie sprawy z tego, że ten uraz jest, będzie tak uciążliwy i że to będzie tak długo trwało. Ja w momencie, kiedy doszło do tego urazu, nie miałem żadnych przemyśleń, że to będzie po prostu tak długo trwało. Dopiero kolejne, kolejne wizyty u lekarzy powodowały to, że zacząłem się niepokoić tym, bo to był bardzo, bardzo poważny uraz. No a przede wszystkim operacje. Operacja, jedna operacja, nieudana operacja, wyjazd za granicę, druga operacja. Także to wszystko, to wszystko połamało mi to, co było piękne w tej karierze do tego momentu. Dlatego, że ja jako kapitan zespołu absolutnie marzyłem o tym, żeby z chłopakami pojechać na Mistrzostwa Świata, a skończyło się na tym, że te Mistrzostwa Świata ogląda, oglądałem na ekranie telewizyjnym po operacji w Wiedniu. No, także to nie tak miało wyglądać. Natomiast byłem przekonany o jednej rzeczy i to chcę powiedzieć, bo tutaj nie tylko jeden zawodnik, Włodek Lubański, czy, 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 czy Grzesiu Lato, czy Andrzej Szarmach wygrywa mecz. My byliśmy świetnym zespołem. Mieliśmy świetnego szkoleniowca, który umiał nas motywować i ten zespół był w stanie w tym okresie naprawdę powalczyć o najwyższe cele. Myśmy, myśmy nie bali się najlepszych drużyn świata, dlatego że zdawaliśmy sobie sprawę, że to, co potrafimy, to, co umiemy robić w tym czasie, jesteśmy w stanie grać o najwyższe cele. Zaczęło się to od Igrzysk Olimpijskich w siedemdziesiątym drugim roku, że dokonaliśmy pierwszego etapu takiego przejścia z oczekiwań do dokonania. Bo to jest bardzo ważna rzecz. Moment oczekiwań, że ci chłopcy coś wygrają i tak dalej. My tam doszliśmy do końca. My weszliśmy na najwyższe podium na Igrzyskach Olimpijskich w, w Monachium i dla nas grano hymn narodowy. I myśmy odebrali złoty medal olimpijski. I to było bardzo ważne, bo to dodało nam wielkiej, wielkiej nie tylko radości, ale i motywacji. Bo to jest najpiękniejsze u sportowca, jak może dokończyć taki turniej, bardzo poważny turniej o dźwięku światowym na najwyższym podium. A myśmy o to po prostu jako dzieci, myśmy marzyli o tym. A tutaj się to dokonało i to było takie spełnienie, które dawało nam niezwykłą radość.